Dzisiaj o modelu samochodu marki, która zawsze była uważana za najtańszą na rynku. Zawsze przeciętny Kowalski mógł sobie pójść i kupić budżetowy samochód. Zła wiadomość. Tanie samochody właśnie się skończyły.
Model, o którym dzisiaj powiemy, jest to Dacia Jogger, który został zaprezentowany na rynku na początku tego roku. Tak jak widzimy, to jest kombi. Zastępuje on w gamie modelowej Dacii trzy samochody: Dokker, Lodgy oraz Logan Kombi.
Trzeba przyznać, że nowa stylistyka modeli oferowanych przez Dacię zdecydowanie nadąża za postępującymi trendami, a Jogger jest tego potwierdzeniem. Auto ma nad wyraz nowoczesną i atrakcyjną linię nadwozia, która wyróżnia go na ulicy. Szczególną uwagę zwracają reflektory, które idealnie komponują się z chromami atrapy chłodnicy. Natomiast czarne plastikowe wstawki w zderzakach, na drzwiach i nadkolach wskazują, że Joggera należy traktować jako auto rekreacyjne i nie bać się nim zjechać na żwirowe drogi. Ostatnio bardzo lubię mówić o bagażnikach, ale zanim do tego przejdę, proszę zwrócić uwagę na kształt tylnych lamp Daci Jogger, które ewidentnie przypominają samochody Volvo. Ale nie o tym. Bagażnik. Przy trzech rozłożonych rzędach siedzeń mamy do dyspozycji 160 litrów. Składamy trzeci rząd, mamy już 608. Pozbywamy się drugiego i trzeciego rzędu i już mamy 1819 litrów. No, można powiedzieć, wow. Siedzę na miejscu pasażera, przestrzeni mi nie brakuje. Z tyłu na tylnej kanapie całe mnóstwo miejsca. Nad głowami również, no bo Jogger jednak zalicza się do tych samochodów trochę wyższych niż standardowe kompakty. Co autor miał na myśli, robiąc Joggera, bo wcześniej był Logan MCV, a teraz jakby transformacji uległa nazwa, bo wydaje mi się, że gabaryty tego samochodu są tak naprawdę porównywalne z Dacią Logan MCV.
Rzeczywiście Jogger oferuje przestrzeni pod dostatkiem zarówno na przednich fotelach, jak i tylnej kanapie. Trzeci rząd, do którego dostajemy się składając oparcie, przeznaczony jest raczej dla osób do 160 cm wzrostu. Ale jeśli ktoś jest tak uparty jak Krzysiek, to jakoś zniesie dłuższą podróż.
Jedziemy taką bardzo nieciekawą nawierzchnią, ale my lubimy właśnie na takie nawierzchnie wjeżdżać i sprawdzać, w jaki sposób samochód zachowuje się, czy jest dobrze wyciszony,
No i tu trzeba powiedzieć, że właśnie w tym przypadku nie jest to rewelacyjnie.
czy nie jest dobrze wyciszony. Czy nie jest dobrze wyciszony.
Dochodzą do nas tutaj różnego rodzaju odgłosy z zewnątrz. O, nie wiem, czy to Państwo słyszą teraz,
Na pewno to słychać.
ale jednak dochodzą, tak. Tutaj taki mały minusik pod tym względem. Zegary analogowe, to mi się bardzo podoba, naprawdę. Ja jestem fanem zegarów analogowych. Oczywiście jest środkowy wyświetlacz cyfrowy, komputer pokładowy, tak, i możemy sobie również tutaj wyświetlić cyfrową prędkość.
Z informacjami z komputera. Jest ten tak zwany ekonomizer, który podpowiada nam, widzę, zmień bieg na wyższy albo zmień bieg na niższy.
Tak, kiedy zmienić bieg, dokładnie. Tak, to jest bardzo fajne. No a jeżeli jesteśmy już przy ekonomii, ja teraz może przełączę.
Jeszcze przepraszam, że ci przerwę, ale właśnie wjechaliśmy na taką równiejszą nawierzchnię i tym samochodem o wiele przyjemniej się jedzie w tym momencie, ale jeżeli już taki gorszy gatunkowo asfalt trafimy, to robi się nieco głośno w tym samochodzie.
Jest cicho, tak, jest cicho.
I jeszcze kwestia wnętrza, a właściwie jego designu. Deska rozdzielcza jest uporządkowana, ale Dacia, aby oszczędzić pracy stylistom, nie tylko zunifikowała wnętrze Joggera, ale także zastosowała identyczną tkaninę ozdobną jak w mniejszym Sandero, a więc na pasie rozdzielającym górną część deski rozdzielczej od dolnej oraz na boczkach przednich drzwi. W tylnej części pasażerskiej wstawki materiałowej niestety, ale nie przewidziano, nawet w prezentowanej najbogatszej wersji wyposażenia.
Pod maską pracuje motor o pojemności 1 litra, trzycylindrowy, o mocy 110 koni mechanicznych. Prędkość maksymalna dla tego samochodu to 180 km na godzinę. Moment obrotowy to 200 Nm przy 2900 obrotach na minutę. Spalanie według katalogu 5,7. Nam udało się zejść nieco niżej.
Ja ten samochód nie tankowałem od początku, ponieważ chciałem też tutaj jakby pokazać naocznie, jak to wygląda. Samochód był zatankowany, zbiornik 50 litrów i proszę bardzo, od początku jest przejechane 869 km. A zasięg jeszcze, bo już się włączył tutaj tak zwany księgowy, czyli rezerwa. Więc na tym zbiorniku możemy przejechać
Prawie 1000 km.
950 km. To jest tak, dokładnie.
Prawie 1000 km.
To spalanie, które udało mi się tutaj osiągnąć, proszę bardzo, 4,8 litra na 100 km.
I wciąż nie mogę się przyzwyczaić do tego trzycylindrowego silnika. Trzycylindrowe silniki działają mi trochę na nerwy.
Nie wiem dlaczego.
Chociaż niektórzy myślą, kurczę, ależ on ma sportowy wydech.
Właśnie, <laughs> to jest, tutaj trzeba na to uwagę zwrócić też.
Tylko ten sportowy wydech. A skoro wcześniej wspomniałeś o księgowym, to chciałbym znowu nadmienić, że ten księgowy znowu pochylił się pod samochodem i skrócił rurę wydechową, która kończy się tuż pod fotelem pasażera.
I skrócił rurę wydechową.
Kierowcy, przepraszam. Tak więc znowu te parędziesiąt centymetrów oszczędności na rurze wydechowej.
Oszczędności? No, z metr na pewno.
To jest naprawdę.
Na każdym samochodzie to już daje wyniki.
Czasami księgowi mnie zadziwiają. I to jest najbogatsza wersja.
To jest najbogatsza wersja.
Podgrzewane fotele, automatyczna klimatyzacja, jednostrefowa, nie występuje chyba tutaj dwustrefowa, o ile dobrze się orientuję.
Wersja dokładnie. Nawigacja.
Nawigacja, radio, Bluetooth. Ała, doły
2G, o właśnie, to można było teraz tutaj zauważyć to. Te odgłosy, które dochodzą z zewnątrz przy nierównej drodze.
nawierzchni. Dziękujemy Państwu za uwagę.
To by było na dzisiaj na tyle.
To by było na dzisiaj tyle. Do zobaczenia.